Są słowa, które ranią, łamią, odbijają się echem w naszej głowie przez całe lata. Ale czasem, jeśli mamy szczęście, trafiamy na takie, które działają odwrotnie. Słowa jak ciepły koc w zimną noc. Słowa, które cicho siadają obok naszego bólu i mówią: jestem tutaj. Słowa, które nie wymagają od nas, byśmy się zmieniali, spieszyli czy cokolwiek udowadniali. Po prostu leczą. Carl Jung powiedział kiedyś: najstraszniejsze jest w pełni zaakceptować samego siebie. I może właśnie o to w tej podróży chodzi. Nie o gonienie za czymś nowym, lecz o delikatne zwrócenie się ku tym częściom nas, przed którymi kiedyś uciekaliśmy. Ku temu dziecku w nas, które wciąż szeptem woła w ciemności, licząc, że ktoś je usłyszy. Dziś chcę zwrócić się właśnie do tego dziecka prostymi słowami. Nie akademickimi, nie skomplikowanymi, tylko prawdziwymi, cichymi słowami. Takimi, które dzięki naukom Junga rozumiemy głęboko w duszy. Zaczynajmy. Pierwsze. Widzę cię. Istnieje rodzaj bólu, który nie pokazuje się na powierzchni. Chowa się w zakamarkach uśmiechu, odbija w ciszy pomiędzy zdaniami. To ból bycia niewidzialnym. Może pamiętasz, jak to jest siedzieć przy stole, gdy nikt nie pyta, jak się naprawdę czujesz. Iść korytarzem w szkole, po cichu mając nadzieję, że ktoś zauważy, iż z czymś się zmagasz. A może wcale nie chodziło o smutek? Może była to radość, duma, ekscytacja, ale nikt jej nie dostrzegł. I tak zaczęłaś lub zacząłeś ją przygasać. Kawałek po kawałku. Jung wierzył, że to, co tłumimy, nie znika, staje się cieniem. Mówił, że każdy nosi swój cień, a im mniej jest on obecny w naszej świadomej części życia, tym staje się czarniejszy i gęstszy. Gdy nie jesteśmy widziani, chowamy te części siebie w mroku. Nie z powodu wstydu, ale dlatego, że nauczyliśmy się, iż tak jest bezpieczniej. To oznacza, że wciąż może istnieć w tobie część żywa, lecz ukryta. Może schowała się, bo kiedyś nie miała wyboru. Może powiedziano ci, że jesteś zbyt wrażliwy, więc nauczyłeś się tłumić emocje. Może usłyszałaś, że przesadzasz, więc przestałaś mówić prawdę. A może po prostu cię ignorowano. Żadnych słów, żadnych ran, tylko cichy ból bycia niewidzialnym. I nawet teraz, jako dorosły, możesz to czuć. W sali pełnej ludzi czujesz się samotny. Osiągasz coś wielkiego, ale nikt nie bije brawo. Patrzysz w lustro i nie rozpoznajesz tej osoby, bo prawdziwe mu ja ukrywało się przez lata.
Bycie dostrzeżonym to nie to samo, co bycie obserwowanym. Kiedy ktoś cię naprawdę widzi, dostrzega więcej niż maskę. Widzi drżenie w głosie, historię w twojej ciszy, twoją duszę. I wiesz co? Ty też możesz być takim świadkiem dla samego siebie. Jung zachęcał do praktyki aktywnej wyobraźni, dialogu pomiędzy sobą świadomym a podświadomym. Usiądź w ciszy, zamknij oczy i wyobraź sobie, że do pokoju wchodzi twoje młodsze ja. Jak wygląda? Ile ma lat? Jest przestraszone, niepewne, a może pełne nadziei? Nie próbuj nic zmieniać. Po prostu bądź. Nie naprawiaj, nie pouczaj. Tylko patrz i pozwól swojej obecności mówić. Widzę cię, jesteś ważny, nigdy nie musiałeś na to zasługiwać. Możesz też spróbować pracy z lustrem. Stań przed nim, spójrz sobie w oczy i powiedz na głos: widzę cię. Nie chodzi o próżność, chodzi o widzialność. Mów do tej wersji siebie, która zawsze czekała, aż ktoś to powie. Napisz list do swojego wewnętrznego dziecka, nie po to, by doradzać, ale by słuchać. Zapytaj, co chcesz, żebym wiedział, i pozwól, by odpowiedziało. Bo tak zaczyna się uzdrawianie. Jung powiedział, największą tragedią rodziny są niewyżyte życia rodziców. Ta tragedia często przechodzi na dzieci. Ale możesz przerwać ten cykl, stać się świadkiem, którego nigdy nie miałaś lub nie miałeś. Drugie. Należysz tutaj. Ból poczucia, że się nie pasuje, jest głęboki. Nie zawsze krzyczy. Czasem tylko cicho mruczy pod codziennością. To poczucie bycia innym, stojącym z boku, obserwującym, ale nigdy w pełni uczestniczącym. Jung mówił o procesie indywiduacji, stawania się całością. Częścią tego procesu jest odzyskiwanie fragmentów siebie, które porzuciliśmy, by dopasować się do otoczenia. Nie urodziłaś się z poczuciem, że nie pasujesz. Tego się nauczyłaś. To wchłonęłaś w miejscach, gdzie twój głos był za cichy, by miał znaczenie, lub za głośny, by był mile widziany. Prawda jest taka, że należysz. Nie wtedy, gdy się zmienisz, lecz wtedy, gdy wrócisz do siebie. Czasem leczenie oznacza powrót do miejsc w sobie, które porzuciłaś. Powiedzenie: ty też jesteś częścią mnie, do tej przestraszonej, niezręcznej, złoszczącej się, radosnej, dziwnej, ciekawej i pięknej części.
Spróbuj praktyki. Połóż dłoń na sercu, siedząc w ciszy. Nie musisz nic mówić. Poczuj rytm, który mówi: jestem tutaj. Należę do tego ciała, tej chwili, tego świata. Jung wierzył, że ja jest nie tylko centrum, ale i całością obejmującą zarówno świadomość, jak i nieświadomość. Nie musisz być jedną wersją siebie, by być akceptowanym. Całe twoje ja należy tutaj. Trzecie, jesteś bezpieczny. Może wciąż jest w tobie część, która wstrzymuje oddech, czekając na kolejne rozczarowanie, wybuch, zdradę. Może nawet tego nie zauważasz, bo tak nauczyłaś się żyć. W napięciu, czujna, z uśmiechem na zewnątrz, ale w środku zawsze gotowa na cios. To dzieje się, gdy twój układ nerwowy nigdy nie poznał, czym jest bezpieczeństwo. I nie chodzi tylko o wielkie traumy, również te ciche, które nie trafiły na nagłówki twojej historii, ale zostawiły blizny. Bycie karconym za łzy, karanym za potrzebę pocieszenia, zawstydzanym za strach. Jung powiedział: neuroza jest zawsze substytutem prawdziwego cierpienia. Jeśli nie było miejsca na wrażliwość, psychika budowała zbroję. Ale ta zbroja trzyma nas w ciągłym stanie gotowości. Pierwszy krok do odzyskania poczucia bezpieczeństwa jest prosty, ale niełatwy – obecność. Nie poczujesz się bezpiecznie w chwili, w której cię nie ma. Jeśli twoje myśli są w przeszłości lub przyszłości. Leczenie dzieje się tylko w teraz. Zacznij od małych rzeczy. Połóż rękę na sercu, poczuj jego bicie i powiedz: w tej chwili jestem bezpieczny. Skorzystaj też z aktywnej wyobraźni. Zobacz swoje wewnętrzne dziecko przestraszone, niepewne. Powiedz mu: jestem z tobą, teraz jesteś bezpieczny. Twórz rytuały samouspokajania. Ciepła kąpiel, herbata o tej samej porze, delikatne kołysanie w fotelu. Powtarzalność buduje rytm, a rytm daje poczucie bezpieczeństwa, jak bicie serca. Techniki uziemienia też są potężne. Poczuj stopy na ziemi. Nazwij 5 rzeczy, które widzisz, 4, których możesz dotknąć, 3, które słyszysz. Bo to ciało pamięta lęk. I ciało trzeba przekonać, że teraz jest inaczej. Czwarte. Jesteś wystarczający. To wyczerpujące, prawda? Ciągłe staranie się, potrzeba udowadniania, że zasługujesz, że jesteś dość dobry, żeby zasłużyć na miłość. Wielu z nas dorastało w przekonaniu, że miłość ma warunki, że trzeba być idealnym, cichym, pomocnym, nigdy za bardzo. Jung powiedział: przywilejem całego życia jest stać się tym, kim naprawdę jesteś. Ale jak mamy się tym stać, skoro przez lata próbowaliśmy być tym, kogo inni potrzebowali?
Persona, czyli maska społeczna, o której mówił Jung, może być przydatna. Wszyscy ją nosimy. Problem pojawia się, gdy ta maska staje się więzieniem, które ukrywa w nas dziecko chcące być kochanym takim, jakie jest. Prawda jest taka, jesteś wystarczający. Nie dlatego, że coś osiągnąłeś czy zasłużyłeś, ale dlatego, że istniejesz. Twoje wewnętrzne dziecko nigdy nie musiało być więcej. Potrzebowało tylko miłości, zauważenia i przytulenia. Tak samo jak ty teraz. Spróbuj codziennie mówić do siebie: jestem wystarczający. Nawet gdy czujesz się złamany, zmęczony, niczego nie osiągasz, wciąż jesteś wystarczający. Napisz list od swojego wewnętrznego dziecka do dorosłego siebie. Pozwól mu powiedzieć, w co chciałoby, żebyś wierzył. Może napisze: nie jesteś zepsuty. Jesteś tylko zmęczony udawaniem. Odpocznij. Piąte, wybaczam ci. Są rany, które nigdy nie doczekały się przeprosin, na jakie zasługiwały. Chwile, które wciąż odtwarzasz w głowie, nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że nigdy naprawdę cię nie puściły. Jak echo dzieciństwa, które miało być ciepłe, a zostawiło cię z twardym sercem, ciszą i bólem. Dorosłeś, ale część ciebie została zamrożona. Wciąż trzyma tę scenę, ten ból, pytania, których nigdy nie mogłeś zadać. Dlaczego mnie nie ochroniłeś? Dlaczego nie kochałeś mnie tak, jak potrzebowałem? Dlaczego sprawiłeś, że czułem się niewystarczający? Może nigdy nie otrzymałeś odpowiedzi. Jung powiedział: największym ciężarem, jaki dziecko musi nieść, jest niewyżyte życie jego rodziców. To, co cię zraniło, często nie było tak naprawdę o tobie, lecz o ich własnych, nieprzepracowanych ranach, o traumach, których nigdy nie dotknęli i wzorcach, które nieświadomie przekazali dalej. Ale to nie zmienia faktu, że w tobie pozostał gniew, żal, a nawet poczucie winy. Bo dzieci obwiniają siebie, gdy dorośli zawodzą. Jeśli rodzic krzyczał, to pewnie zrobiłem coś złego. Jeśli miłość była wstrzymywana, to pewnie na nią nie zasłużyłem. Jeśli doszło do przemocy, to pewnie na to zasłużyłem. Ale to nieprawda. Dlatego przebaczenie nie jest usprawiedliwieniem przeszłości. To uwolnienie jej wpływu na teraźniejszość. Nie chodzi o to, by powiedzieć, że to było w porządku, ale by zdecydować, nie będę tego bólu dłużej nosić, bo nigdy nie był mój. Jung często mówił o integracji bólu, o wynoszeniu cienia na światło. Wybaczenie to nie jest bierność. To proces odzyskiwania części siebie, które zakopaliśmy pod żalem, wstydem i rozpaczą. To akt alchemii, który zamienia ból w obecność.
Jak zacząć? Może od listu. Nie po to, by go wysłać, ale by powiedzieć wszystko. Do rodzica, który nie umiał być obecny. Do nauczyciela, który cię upokorzył. Do przyjaciela, który cię porzucił. A może do samego siebie. Napisz wszystko. Gniew, zawód, złamane serce, bez filtra, bez uprzejmości. A na końcu powiedz: wybaczam ci, nie dla ciebie, ale dla siebie, bo chcę być wolny. Wybaczenie nie musi oznaczać pojednania, zapomnienia czy odbudowania relacji. Oznacza rezygnację z nadziei, że przeszłość mogła być inna. Oznacza wybranie spokoju zamiast kary. To powiedzenie swojemu wewnętrznemu dziecku: nigdy nie musiałeś dźwigać tej winy. Przykro mi, że musiałeś, ale teraz już jestem tutaj i mogę to odłożyć. Wyobraź sobie, że trzymasz w ramionach swoje młodsze ja. Może płacze, może się złości, może ci nie ufa. Trzymaj je mimo to. Szepnij: przykro mi. Widzę, jak było ci ciężko. Nie zrobiłeś nic złego. Wybaczam ci, że obwiniałeś siebie, chciałeś tylko przetrwać. Bo czasem najważniejszą osobą, której musimy wybaczyć, jesteśmy my sami. Za lata zamknięte w wstydzie, za chwilę, gdy milczeliśmy, choć powinniśmy mówić. Za to, że uwierzyliśmy w kłamstwa innych. Wybacz dziecku w sobie, które próbowało być idealne, by uniknąć kary. Wybacz nastolatkowi, który buntował się, bo nie wiedział, jak poprosić o miłość. Wybacz dorosłemu, który wciąż powtarza schematy, nie dlatego, że chce, ale dlatego, że nie zna innej drogi. Jung powiedział: nie jestem tym, co mi się przydarzyło, jestem tym, kim wybieram się stać. A wybór oznacza przestanie noszenia bólu, który nigdy nie był twój. Oznacza zakończenie cyklu, który zamienił twoje serce w pole bitwy. Patrzenie na swoją przeszłość nie z goryczą, lecz z oczami, które mówią: nie masz już nade mną władzy. Wybaczenie to cicha rewolucja. Nie przychodzi od razu, może wracać falami. Jednego dnia czujesz wolność, innego znów stary ból. To normalne. Leczenie nie jest linią prostą, lecz spiralą. Ale za każdym razem, gdy spotykasz ból z współczuciem, zamiast z oporem, przepisujesz swoją historię. I ta historia staje się łagodniejsza. Nie wybaczasz, bo ktoś na to zasłużył. Wybaczasz, bo ty zasługujesz żyć bez tego ciężaru. Wybaczasz, bo twoje wewnętrzne dziecko zasługuje na śmiech, lekkość, spokój.
Wybaczasz, bo przyszłość, w którą wchodzisz, nie może być budowana na urazie. Odpuszczenie to nie zapomnienie, to pamiętanie inaczej. Pamiętanie, że pomimo wszystkiego wciąż tu jesteś. Wciąż jesteś całością, wciąż wart miłości, nawet jeśli nigdy jej nie dostałeś. A to jest ostateczne uzdrowienie. Te 5 zdań. Widzę cię. Należysz tutaj. Jesteś bezpieczny. Jesteś wystarczający. Wybaczam ci. Są proste, tak. Ale są też święte. To balsam, na który twoje wewnętrzne dziecko czekało latami. Nie tylko w myślach. Ono potrzebuje je poczuć. Carl Jung wierzył, że pełnia nie polega na stawaniu się kimś nowym, lecz na przypomnieniu sobie, kim byliśmy, zanim świat kazał nam zapomnieć. Dlatego powrót do siebie nie powinien być w pośpiechu. Powrót wymaga łagodności, cierpliwości i miłości. Słowo po słowie. Bo to dziecko w tobie wciąż słucha. Jeśli chcesz, możesz wracać do tych 5 zdań codziennie. Wypowiadać je na głos, zapisywać w dzienniku, szeptać w myślach w chwilach, gdy czujesz się zagubiony. Każde z nich jest jak klucz otwierający drzwi, które od dawna były zamknięte. Drzwi do miejsc w tobie, gdzie wciąż czeka ktoś, kto chce być zauważony, zaakceptowany i kochany. Nie musisz od razu czuć, że w nie wierzysz. Na początku mogą wydawać się obce, a nawet fałszywe. Ale one zaczną w tobie pracować. Każde powtórzenie jest jak kropla wody padająca na kamień. Powoli, ale nieustannie kształtuje nową przestrzeń w twoim wnętrzu. Możesz też połączyć te słowa z praktykami, które wzmacniają ich działanie. Widzę cię. Kiedy patrzysz w lustro, zamiast oceniać wygląd, spróbuj dostrzec siebie głębiej. Należysz tutaj. Połóż rękę na sercu, czując rytm swojego życia i przypomnij sobie, że masz prawo istnieć dokładnie taki, jaki jesteś. Jesteś bezpieczny. Usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i rozejrzyj się po swoim otoczeniu, zauważając, że teraz nic ci nie zagraża. Jesteś wystarczający. Przypomnij sobie sytuacje, w których czułeś się niedoceniony i powiedz sobie, że twoja wartość nie zależy od cudzej opinii. Wybaczam ci. Napisz list, którego nie wyślesz, a w którym wypuścisz ciężar, który już nie jest twój. Pamiętaj, że uzdrawianie to nie jest sprint. Czasem będziesz wracać do starych ran. Czasem poczujesz, że znowu jesteś w tym samym miejscu, od którego zaczynałeś. Ale to nie cofanie się, to pogłębianie. Spiralny ruch ku sobie, gdzie z każdą rundą spotykasz dawny ból, z większą łagodnością. Nie zawsze będziesz mieć siłę, by pracować nad sobą. I to też jest w porządku. Czasami uzdrawianie to nie robienie niczego wielkiego, tylko danie sobie prawa do odpoczynku.
Bo proces ten to nie tylko konfrontowanie się z przeszłością, ale też tworzenie w teraźniejszości przestrzeni, w której możesz po prostu być. Warto pamiętać, że choć inni mogą nas wspierać, prawdziwe pojednanie ze sobą jest naszą własną drogą. Możesz spotkać ludzi, którzy będą świadkami się twojej przemiany, którzy spojrzą na ciebie z akceptacją. Ale to twoje spojrzenie na samego siebie jest tym, co ostatecznie uwalnia. Więc powtarzaj, widzę cię, bo przez lata mogłeś być niewidzialny. Należysz tutaj, bo przez lata mogłeś czuć się intruzem. Jesteś bezpieczny, bo przez lata mogłeś żyć w napięciu. Jesteś wystarczający, bo przez lata mogłeś próbować zasłużyć. Wybaczam ci, bo przez lata mogłeś nosić winę, która nigdy nie była twoja. A kiedy te słowa staną się częścią ciebie, zauważysz, że wewnętrzne dziecko, które czekało w cieniu, zacznie wychodzić na światło. Nie po to, by coś udowadniać, nie po to, by kogoś zadowalać, ale po to, by być. I może właśnie to jest najgłębszym uzdrowieniem. Powrót do bycia sobą, całym sobą, w pełni obecnym i świadomym, że zasługujesz na swoje miejsce w tym świecie. Dziękuję, że wysłuchałeś tej historii. Jeśli te słowa w jakiś sposób do ciebie trafiły, zatrzymaj je. Daj im czas, by zakorzeniły się w twoim życiu. I pamiętaj, niezależnie od tego, co mówiła przeszłość, teraz masz prawo być widziany, kochany i wolny.